Jeśli twój umysł działa jak przeglądarka z 47 otwartymi kartami, a ty nie możesz dokończyć jednego zadania bez sprawdzenia telefonu 4 razy, to nie jest choroba uwagi. To brak treningu mentalnego, którego nikt cię nie nauczył. Japończycy rozwiązują to za pomocą 5 technik treningowych tak prostych, że frustrujące jest, iż nikt ci ich nie pokazał. A ty nie używasz żadnej z nich. Zachodnie społeczeństwo traktuje umysł jak coś, co po prostu działa albo nie działa. Japończycy traktują go jak mięsień, który można trenować do stalowego skupienia. Różnica nie jest genetyczna. To dyscyplina. Pod koniec tego filmu poznasz dokładne metody, których Japończycy używają, aby wytrenować swój umysł do całkowitego wyeliminowania rozpraszaczy. Nieprzemijająca motywacja, mikronawyki, które porządkują twój umysł. Pierwsza technika nazywa się zazen. To nie jest medytacja, jak myślisz o medytacji. To siedząca koncentracja. To siedząca koncentracja. Siadasz w ciszy, skupiasz się na oddechu i za każdym razem, gdy umysł wędruje, łagodnie go sprowadzasz z powrotem. To wszystko. Brzmi nudno, prawda? Właśnie to jest punkt. Twój mózg nienawidzi nudy, więc ucieka do rozproszenia, social media, powiadomień, czegokolwiek stymulującego. Zazen trenuje twoją zdolność do siedzenia z nudą bez ucieczki. To jest supermoc w świecie, gdzie wszyscy potrzebują ciągłej stymulacji. Oto jak to działa. Zacznij od 5 minut dziennie. Siedź w ciszy, skup się na swoim oddechu. Kiedy twój umysł wędruje do tego e-maila, który musisz wysłać, łagodnie sprowadź go z powrotem do oddechu. Bez osądzania, bez frustracji, po prostu z powrotem. Próbowałem tego przez 2 tygodnie i było jak obserwowanie mojego umysłu zachowującego się jak małe dziecko. 3 sekundy skupienia, potem panika, ale minął tydzień i coś się zmieniło. Mogłem pracować przez 30 minut bez sprawdzania telefonu. Mój umysł przestał wariować za każdym razem, gdy sprawy się spowolniły. Oto prawda. Twój umysł nie jest zepsuty, jest niewytrenowany. Zazen to trening, który uczy twój mózg, że nuda nie jest zagrożeniem. A kiedy nuda przestaje być zagrożeniem, rozproszenia tracą moc. Zacznij jutro. 5 minut w ciszy. Nie aplikacje, nie muzyka, tylko ty i twój oddech. Obserwuj, jak długo możesz wytrzymać, zanim twój umysł ucieka. Potem sprowadź go z powrotem. Ten prosty akt to fundament stalowego skupienia. Druga technika to Ichigyo Zammai. Znaczy to całkowite zanurzenie w jednym działaniu. Nie multitasking, nie przełączanie zadań. Jedno zadanie, całkowita uwaga, nic więcej.
Zachodnie społeczeństwo chwali się multitaskingiem, jakby to była cnota. Badania pokazują, że multitasking niszczy produktywność o 40. Nie robisz więcej, robisz wszystko gorzej. Ichigo Zanmai to japońska odpowiedź. Kiedy piszesz, tylko piszesz. Kiedy jesz, tylko jesz. Kiedy rozmawiasz, tylko rozmawiasz. Bez telefonu, bez rozproszenia. Pełna obecność w tym jednym momencie. Oto jak to wdrożyć. Wybierz jedno zadanie. Usuń wszystkie rozproszenia. Telefon w tryb samolotowy. Zamknij wszystkie karty przeglądarki oprócz tej, której potrzebujesz, powiadom ludzi, że jesteś niedostępny. Potem zanurz się całkowicie w to jedno zadanie przez 25 minut. Kiedy po raz pierwszy spróbowałem tego z pisaniem, byłem przerażony. Żadnych muzycznych list odtwarzania, żadnego tła YouTube, tylko ja i puste Google Docs. Mój umysł oszalał przez pierwsze 10 minut. Ale potem stało się coś dziwnego. Zacząłem faktycznie myśleć, głęboko, pomysły, które nigdy nie przyszłyby w trybie rozproszenia, zaczęły się pojawiać. Jakość przegrała z ilością. Ale jakość była prawdziwa. Oto niewygodna prawda. Myślisz, że jesteś zajęty. Mylisz się. Jesteś rozproszony. Zajęci ludzie wykonują pracę. Rozproszeni ludzie przełączają się między zadaniami i kończą dzień wyczerpani bez niczego ukończonego. Ichigo Zanmai zmienia cię z rozproszonego na produktywnego. Spróbuj jutro. Jedno zadanie. 25 minut. Zero rozproszeń. Obserwuj, jak bardzo więcej wykonujesz, kiedy przestajesz udawać, że jesteś maszyną wielozadaniową. Trzecia technika to Shoshin. Znaczy to umysł początkującego. Podchodzisz do każdego zadania, jakbyś robił to po raz pierwszy, nawet jeśli robiłeś to tysiące razy. Bez założeń, bez autopilota, pełna obecność. Oto problem z ekspertyzą. Kiedy robisz coś wystarczająco długo, twój umysł przechodzi w tryb autopilota. Myślisz, że już to znasz, więc twój umysł wędruje, podczas gdy twoje ciało wykonuje ruchy. To jest, kiedy błędy się zdarzają, kiedy kreatywność umiera, kiedy praca staje się martwa. Shoshin odwraca to. Traktujesz każde zadanie, jakby było nowe. Pełna uwaga, świeże oczy, ciekawość zamiast założeń. Nagle zauważasz rzeczy, które wcześniej przegapiłeś, rozwiązania, których nie widziałeś, kiedy myślałeś, że już wszystko wiesz. Japońscy rzemieślnicy używają tego przez całe życie. Mistrz garnkarstwa, który robił miski przez 40 lat, nadal podchodzi do każdej miski z umysłem początkującego. Nie zakłada, że już wie.
Pozostaje obecny, ciekawy, zaangażowany. To jest, jak ich praca pozostaje żywa. Oto, jak to stosujesz. Następnym razem, gdy robisz coś rutynowego, zatrzymaj się. Powiedz sobie, dzisiaj robię to po raz pierwszy. Zauważ szczegóły, które zwykle ignorujesz. Zadaj pytania. Podejdź do tego ze świeżym umysłem. Spróbowałem tego z myciem naczyń. Tak, myciem naczyń. Tak. Zwykle mój umysł jest milion mil stąd, myśląc o pracy, listach zadań, czymkolwiek innym. Tym razem zostałem obecny. Zauważyłem temperaturę wody, sposób, w jaki mydło czyści talerz, dokładne ruchy mojej ręki. Brzmi głupio, ale stało się medytacją. Mój umysł przestał się ścigać. Hoshin to sekret pozostawania obecnym nawet w nudnych zadaniach. A kiedy jesteś obecny, rozproszenia tracą kontrolę. Czwarta technika to kanso. Znaczy to prostota, ale nie minimalizm jako estetyka. Prostota jako narzędzie mentalne. Usuwasz wszystko, co nie jest niezbędne, aż zostanie tylko to, co naprawdę ma znaczenie. Zachodnie społeczeństwo dodaje złożoność, jakby to był sukces. Więcej aplikacji, więcej narzędzi, więcej systemów, więcej opcji. Potem zastanawiają się, dlaczego ich umysły są przytłoczone. Kanso mówi odwrotnie: mniej opcji, mniej rozproszenia, więcej skupienia. Nie chodzi o robienie więcej, chodzi o robienie mniej, ale sprawianie, by znaczyło więcej. Oto jak to wdrożyć. Przyjrzyj się swojemu obszarowi roboczemu. Ile aplikacji masz otwartych? Ile kart przeglądarki? Ile powiadomień czeka? Teraz usuń 80 z tego. Zostaw tylko to, co absolutnie potrzebujesz do jednego zadania, które robisz teraz. Kiedy po raz pierwszy oczyściłem swój obszar roboczy, myślałem, że potrzebuję wszystkiego kontu. Słuchałem muzyki, miałem Discord otwarty, Slack, e-mail, trzy projekty jednocześnie, niekończące się karty badawcze. Zamknąłem wszystko oprócz jednego dokumentu, który pisałem. Panika! Co jeśli przegapię coś ważnego? Co jeśli ktoś mnie potrzebuje? Nikt mnie nie potrzebował, a jeśli tak, mogli poczekać godzinę. Mój umysł bez opcji ucieczki do rozproszenia uspokoił się. Skupienie przyszło naturalnie, bo nie było nigdzie indziej do pójścia. Kanso to usuwanie ucieczek. Kiedy twój umysł nie ma 47 opcji rozproszenia, skupia się na tym, co przed nim. To jest moc prostoty. Spróbuj teraz. Zamknij każdą kartę, której nie potrzebujesz. Każdą aplikację, każde powiadomienie, zostaw tylko to, co jest przed tobą w tym momencie. Obserwuj, jak twój umysł reaguje, kiedy opcje znikają. Piąta technika to mushin. Znaczy to brak umysłu. Nie znaczy to wyłączenia myśli. Znaczy to nieprzywiązanie do myśli. Pozwalasz myślom przychodzić i odchodzić bez chwytania, bez walki, bez wplątywania się w nie. Twój umysł produkuje myśli cały czas. To jest jego praca. Problem nie są myśli.
Problem jest, że chwytasz każdą myśl i robisz z niej dramat. Co jeśli się nie uda? Co jeśli zrobiłem błąd? Co jeśli nie jestem wystarczająco dobry? Mushin trenuje cię do obserwowania myśli bez reagowania. Myśl przychodzi, zauważasz ją, pozwalasz jej odejść. Nie walczysz, nie chwytasz, po prostu pozwalasz jej przepłynąć jak chmurze na niebie. Japońscy samurajowie używali mushin w walce. Kiedy myślisz o następnym ruchu, jesteś powolny. Kiedy jesteś w mushin, działasz bez myślenia. Czysty instynkt, zero wewnętrznego hałasu. To jest szczytowa wydajność. Oto, jak to stosujesz. Następnym razem, gdy przychodzi rozpraszająca myśl podczas pracy, nie walcz z nią. Zauważ ją, powiedz sobie, to tylko myśl. Potem wróć do swojego zadania. Bez dramatu, bez wewnętrznej walki, po prostu delikatne przekierowanie. Próbowałem tego podczas pisania. Mój umysł krzyczał, to jest do niczego, nikt tego nie przeczyta, tracisz czas. Zwykle broniłbym się przed tymi myślami, tworząc wewnętrzną wojnę. Tym razem powiedziałem, ciekawe, mój umysł robi swoją rzecz i wróciłem do pisania. Myśl straciła moc, bo przestałem dawać jej energię. Mushin to sekret wewnętrznego spokoju podczas chaosu. Nie zatrzymujesz myśli, przestajesz pozwalać im kontrolować cię. Oto 5 japońskich technik treningowych, które budują stalowe skupienie. Zazen trenuje cię do siedzenia z nudą. Ichigyo Zamai uczy całkowitego zanurzenia w jednym zadaniu. Shoshin utrzymuje cię obecnym poprzez umysł początkującego. Kanso usuwa rozproszenia poprzez prostotę. Mushin pozwala myślom przepływać bez przywiązania. Żadna pojedyncza technika nie jest magiczna, ale połączone budują umysł tak skoncentrowany, że rozproszenia stają się niewidzialne. Oto niewygodna prawda, którą nikt ci nie mówi. Twój umysł nie jest zepsuty, jest niewytrenowany. Zachodnie społeczeństwo nigdy nie uczyło cię trenować umysłu. Potem mówi ci, że masz problem z uwagą. Mylisz się, masz problem z treningiem. Japończycy wiedzą to od wieków. Umysł jest jak mięsień. Możesz go wytrenować do stalowego skupienia, albo możesz pozwolić mu atrofiować w morzu rozproszenia. Wybór jest twój. Zacznij jutro. 5 minut zan. Jedno zadanie z Ichigyo Zamai. Podejdź do czegoś rutynowego z Shoshin. Usuń 80 swoich rozproszaczy z Kanso. Obserwuj myśli z Mushin. Niewielka transformacja z dnia na dzień. Małe, codzienne ćwiczenia, które składają się na niewzruszony umysł. Subskrybuj po więcej technik, które niszczą zachodni mit, że skupienie jest talentem. Nie jest, to umiejętność, a każda umiejętność może być trenowana. Oto moje pytanie do ciebie. Która z tych 5 technik najbardziej cię przeraża? Zostaw komentarz, bo ta, która cię przeraża, to prawdopodobnie ta, której najbardziej potrzebujesz.